W Opolu gości Krzysztof Zanussi, ceniony, uznany w kraju i za granicą reżyser, scenarzysta, producent filmowy, profesor sztuk filmowych. Dzień dobry. Oglądając pana filmy, bardzo różne, także te kina moralnego niepokoju, można się zastanawiać nad tym, jak żyć i myślę, że tworzenie filmów też jest takim pewnego rodzaju laboratorium życia. Czy pan po tylu latach, po tylu filmach ma jakąś receptę, jak życia nie zmarnować?
<laughs> Proszę pani, gdybym miał tą receptę, to bym ją rozsyłał es em esem wszystkim, których napotkam. To nie ma tak, nie ma jednej recepty. Są jakieś chyba zasady, które się w życiu kiedyś sprawdzają, ale to są takie bardzo ogólne zasady, a potem trzeba we własnym życiu, z własnym talentem, z własnymi możliwościami, z własnymi ograniczeniami dopiero stawić czoła wyzwaniu i zobaczyć, jak rozegrać to, co dano nam do ręki. Dostaliśmy jakieś karty, nie myśmy je wybrali. I te karty trzeba jakoś najlepiej wygrać, tak jak każdy karciarz to wie. Jak jest w pokerze, no to się gra i się albo przegrywa, albo wygrywa, zależnie od tego, jak się tą sztukę posiadło. Ale na pewno nie wolno żyć bezmyślnie, bo życie bardzo łatwo jest zmarnować, jest je po prostu gdzieś roztrwonić. Ono przecieknie między palcami, człowiek nie ma wrażenia, że jakikolwiek ślad po sobie zostawił, że jakikolwiek sens był w tym naszym byciu. Mówię tego człowiek bardzo już zaawansowany wiekiem, bo ja już mam osiemdziesiąt pięć lat, więc jestem takim już typowym dziadersem, jak się mówiło do niedawna. No ale z tej perspektywy to wiemy, że strasznie łatwo jest życie przetrwonić, tak, zmarnować, przepuścić między palcami. A potem przychodzi żal ogromny, bo tego drugiego życia już nie ma.
Ale pan chyba nie ma czego żałować, skoro udało się zrobić tyle wspaniałych filmów, być autorytetem filmowym dla wielu osób, mieć tak bogate doświadczenia.
Nie, no ja nie mówię z pozycji człowieka przegranego, człowieka, który by miał jakiś żal do siebie, do świata o to, że to wszystko zrobiłem źle. Miałem dużo szczęścia, znaczy dużo łaski boskiej, że mi się udało zrobić to, co się bardzo wielu innym nie udaje. To nie jest moja zasługa, to się tak szczęśliwie stało, że mogłem osiągnąć coś, co wielu się nie udaje i po prostu widać taka była wola opatrzności, no bo ja z tej perspektywy na to patrzę, ale jakby ktoś nie był wierzący, to powie, no widocznie taki los cię spotkał, widocznie taki los dostałeś. No a tu ja nie mam powodu do narzekania, bo rzeczywiście dużo mi się udało w życiu przeżyć, spotkać wspaniałych ludzi, zrobić różnych rzeczy. Ja mam powiedzieć, drugą połowę życia spędzam w teatrze, o czym w Polsce tak się mniej mówi, bo ja robię to zazwyczaj za granicą. Ale no to jest też jeszcze jeden taki duży rozdział mojego życia i jestem z niego bardzo zadowolony. Znaczy bardzo mnie cieszy to, że mogę na tych <clears throat> kilku płaszczyznach pracować.
Mhm. Czy pan wierzy w to, że dobro do człowieka wraca, że to, jak się zachowujemy, jakie popełniamy uczynki, jak traktujemy innych ludzi, że to gdzieś się potem kumuluje w naszym życiu i powraca?
Nie, ja w to tak wprost nie wierzę, bo to jest taka troszkę postawa transakcyjna, że ja będę, ja będę dobry i uczciwy, a za to zostanę nagrodzony. Nie, dobro trzeba robić nawet jak się nie, nie liczy na nagrodę, ani na wdzięczność. To jest lepsze dobro. I nie można mieć złudzeń, że coś się da z tym losem przehandlować. Natomiast na pewno ludzie, którzy mają życzliwy stosunek do świata, do, do innych, do bliźnich, no żyją lepiej po prostu. To na pewno im się lepiej żyje, nawet jak spotykają się z niewdzięcznością, jak im się nie udaje, nawet jak mają powód do goryczy, to jak mają taką miłość do ludzi, to łatwiej z tą goryczą jest przeżyć.
Mhm. W pana filmie Barwy ochronne, który jest bardzo często oglądany przez studentów Uniwersytetu Opolskiego na różnych kierunkach, zresztą też jest pan doktorem honoris causa tej uczelni, są zestawione dwie postawy, idealisty i cynika, magistra i docenta, ale żadna z nich nie jest też tak do końca moralnie jednoznaczna i to jest bardzo ciekawe. Jak pan uważa, kto bardziej może jest jakiś, jakoś pragmatyczny w życiu z tych bohaterów, bardziej um, odpowiednio postępuje, jeśli chodzi o warunki życia, jakie mamy?
Widzi pani, to jest film już historyczny, bo on opowiada o rzeczywistości, której no, w tej chwili już nie ma. Mamy inną rzeczywistość, w wielu punktach lepszą, chociaż też w wielu punktach naganną. Więc ja rzeczywiście zestawiam ludzi, którzy są w jakiejś sytuacji, jak to się mówi, tragicznej. To znaczy, że każdy wybór jest niedobry. Bo człowiek, który przegrywa wszystko na wstępie, bo ma bardzo wysokie wymagania moralne, a już wiadomo, że otoczenie na to nie pozwoli, no to też robi jakiś błąd. Widocznie robi coś ponad siły, coś, czego nie jest w stanie udźwignąć. No a z drugiej strony też w moim pierwszym filmie, który zrobiłem, Struktura kryształu, bohater, który chce mieć czyste ręce, wycofuje się z kariery, gdzieś ląduje na wsi, no i też coś ważnego przegrywa, bo mógł być wybitnym naukowcem, a nim nie będzie, bo nie chce uczestniczyć w tej walce, jaka jest również w nauce, gdzie ludzie walczą, podgryzają się, podstawiają sobie nogę, próbują wykoleić przeciwnika, <clears throat> a nie walczą o samą prawdę, jak powinni walczyć. Więc świat jest ułomny i bardzo często są w nim sytuacje bez wyjścia i trzeba uciekać od tych sytuacji, jak tylko się da, no żeby nie być przegranym. Ale to żadnej prostej recepty pani nie powiem, ani państwu, bo, bo nie ma prostej recepty na życie.
Mhm. Ja myślę, że barwy ochronne, które rzeczywiście toczą się w zupełnie innej rzeczywistości, już nie mamy totalitaryzmu w Polsce, ale pokazują pewną uniwersalną prawdę o życiu społecznym. To jest siła tego filmu, on się nie starzeje.
Niestety, bo byłoby może dobrze, gdyby się zestarzał i byśmy powiedzieli, to już nas nie dotyczy, jesteśmy ponad to, co tam w tym filmie pokazano. Ale to nieprawda. Ten świat jest taki, ja pamiętam, ja z tymi barwami jeszcze w czasach komuny jeździłem, w pewnym momencie, jak już mi pozwolono, jeździłem po świecie, jeździłem po Ameryce, po uniwersytetach i byłem przygnębiony tym, że oni mówią, to wcale nie jest takie różne niż u nas. U nas też trochę bywa podobnie, tam tylko szczegóły się czasami nie zgadzały. I to smutne, bo jakby zło jest, jest wieczne niestety i znajduje zawsze jakieś, jakąś formę wyrazu.
Zanim pan poszedł na reżyserię, też pan studiował fizykę i filozofię. Zastanawiałam się, oglądając Iluminację, czy to są też takie osobiste pana rozważania nad światem, próba zrozumienia go, próba osiągnięcia może, tak jak mówi na początku Władysław Tatarkiewicz, jakiejś iluminacji, jakiegoś zobaczenia prawdy.
Oczywiście, że tak jest, ale to nie tylko ten film, to właściwie co drugi z moich filmów jest taki bardzo bliski temu, nad czym naprawdę my, o czym naprawdę myślę i na pewno mój ostatni film, Liczba Doskonała, to znowu jest to samo pytanie, no takie znane z filozofii, znane z ust wielu mędrców, którzy pytali, czy jest coś, czy nie ma nic. Czy jest jakiś świat nadprzyrodzony, który jest ponad naszym zmysłowo dostępnym światem, czy też jest pustka, czerń i chaos, jak twierdzą materialiści. Ja chcę wierzyć, że jest coś nad tym światem i że w ogóle czego ten wyższy porządek, w którym się możemy odnaleźć, jest porządkiem prawdziwym, ale to jest rzecz do dyskusji albo do wiary, to nie jest coś, co można udowodnić.
Właśnie też porusza pan bardzo poważny temat człowieka wobec śmierci. W Spirali, gdzie gra Jan Nowicki, ta postawa głównego bohatera jest zupełnie inna niż w życiu jako chorobie przenoszoną drogą płciową. I tak sobie myślę, zwłaszcza oglądając Spiralę, czy pan oczekuje, że widz trochę się będzie przeciwstawiał głównemu bohaterowi? Wydaje mi się, że on jednak do końca ma taką skrajnie niepogodzoną, egoistyczną postawę w sobie.
Tak, mój bohater jest na pewno buntownikiem i buntuje się przeciwko śmierci jako czemuś, czego nie wybrał, ale co zostało mu narzucone. Tak to robiłem w warunkach, kiedy nie mogłem robić żadnego filmu, w którym bym mówił otwarcie o duchowości, po prostu cenzura komunistyczna na to nie pozwalała. I wielokroć takie próby zostały tam wyhamowane. Więc wtedy mogłem ten zrobić film tylko przez taką redukcję ad absurdum, czyli pokazanie, że taka radykalna niewiara no też jest jakimś rodzajem fanatyzmu, który mój bohater uprawia i w którym się upiera, że skoro nic nie ma, to on rządzi swoim życiem, nawet wtedy, kiedy to życie mu się wymyka z rąk. To taki bardzo czarny, mroczny film, ale właśnie dlatego, że jest w nim jakaś tęsknota za nadzieją, to myślę, że przesłanie nie jest takie czarne, tylko mówi o tym, nie, nie rób tego tak, jak ten bohater, bo on to źle wymyślił.
Mhm. I to właściwie pan wypowiada ustami tego lekarza, który mówi o ludziach, którzy mają taką postawę bez żadnej misji w życiu, pewną taką nastawioną może na przyjemność, na doświadczanie.
No ale to jest klęska, która nas dzisiaj sięgnęła jeszcze mocniej, bo to pokolenie, pani pokolenie, pokolenie młodych ludzi, które nie zaznało bólu, cierpienia, przemocy, to niby bardzo dobrze, że tego nie zaznało, tylko że strasznie mało wie o sobie i mało wie o życiu. Bo w życiu no, walka, przemoc, gwałt to wszystko jest jakby normą, a tylko czasami można mieć taki krótki urlop, jak wyście mieli ostatnio, że przez kilkadziesiąt lat nie było wojny i nie było takich gwałtownych konfliktów, jakie towarzyszyły nam dawniej, które boję się, że będą nam jeszcze towarzyszyć.
No tak, właściwie to pokolenie urodzone po roku osiemdziesiątym dziewiątym jest pierwszym od ponad dwustu lat, które urodziło się i wychowało w zupełnie wolnym kraju niepodległym.
No to się nam zdarzyło Polakom, ale no w innych krajach tego było, tej wolności było więcej, ale cała sytuacja takiej homeostazy, takiego pewnego zrównoważenia, jakim żyliśmy ostatnie kilkadziesiąt lat, jest pewną nowością w historii i nie, niestety nigdy przedtem. Pojawiało się to czasami, ale nie na długo, więc tym razem to i tak był długi czas, a teraz tuż za granicą mamy prawdziwą wojnę, a w innych częściach świata też wrze i w każdej chwili może to jeszcze bardziej wybuchnąć. Także nie musimy czekać na wybuch wulkanu czy przybycie tego meteorytu, bo zagrożeń jest bardzo dużo, bardzo blisko. A może znamienne, że kiedy ja to mówię, to zaczął bardzo ponuro dzwonić zegar, który jakby zgodził się z tym wszystkim.
Jestem ciekawa, czy pana zaskakuje też percepcja młodego pokolenia pana filmów właśnie w związku z tym, że nasze doświadczenia pokoleniowe i tych młodszych roczników są zupełnie inne. Czy, czy pan był kiedyś bardzo zaskoczony właśnie przez młodych odbiorców?
Chyba nie trudno będzie o zaskoczeniu, bo ja niczego nie oczekuję. Cieszę się, jeżeli w ogóle ich potrafię zainteresować. Jeżeli jakieś z tych pytań, które ja zadaję, oni uważają, że to są też ich pytania. A moje odpowiedzi nie muszą być ich odpowiedziami. Wystarczy, że, że o tym rozmawiamy, to już jest postęp.
Zastanawiałam się na przykład nad filmem Rok Spokojnego Słońca. Ta główna bohaterka, którą gra Maja Komorowska, dokonuje pewnego rodzaju wyboru, który trudno jest zrozumieć z naszej dzisiejszej perspektywy. Zastanawiam się nad tą wewnętrzną motywacją. Z jednej strony niezgoda na decyzję matki, chęć zrobienia czegoś dobrego dla kogoś, nie, nie dawanie sobie prawa do szczęścia.
To wszystko jest tak, że ja się z moją główną bohaterką nie zgadzam i to bardzo często tak bywa, że tworzymy postacie, z którymi się nie zgadzamy. Ja myślę, że ona nie była w stanie udźwignąć tej szansy, które życie jej dało, szansy na późną miłość. Ale to tak jest, że są ludzie tak wypaleni krzywdą, którą zaznali, że już nie potrafią cieszyć się tym, co życie im daje. I stąd tak się śmieję zawsze, że to, no jak wielu pisarzy, ja też tutaj jako autor scenariusza mówię, ja się z nią nie zgadzam, ona źle wybrała. Ale to był wybór, który wydawał mi się prawdziwy. Ona by w życiu tak właśnie chyba wybrała. Chociaż jest postacią fikcyjną, ale na kimś tam wzorowaną. I to tak jest, że no są sytuacje, w których każde wyjście jest złe.
A jak to się stało, że Maja Komorowska była dla pana tak inspirującą aktorką, w tak wielu filmach się pojawia? Jak wyglądała ta współpraca z nią na planie?
Wie pani, no po prostu myśmy się poznali bardzo wcześnie, kiedy ona była zupełnie nieznaną aktorką, a ja byłem początkującym reżyserem. Udało mi się zaproponować jej jedną, pierwszą główną rolę, potem drugą. I wydaje mi się, że była aktorką i jest dalej aktorką bardzo niezwykłą, bo ona jest do tej pory czynną aktorką.
mimo swoich osiemdziesiątych lat, które ma za sobą. I że to jest osoba szczególna, bo ma takie połączenie siły i słabości, takiej delikatności i przebojowości jednocześnie. Więc ma szalenie szeroki diapazon tego, co może zagrać i dlatego tyle razy udało mi się napisać dla niej rolę i robiliśmy kilka filmów i w kraju, i za granicą, gdzie ona była główną bohaterką.
Dzisiaj mamy też takie feministyczne spojrzenie na kino. Zastanawiałam się, ile jest tematów kobiecych w kinie Moralnego Niepokoju. Na pewno Bilans kwartalny jest też takim filmem, w którym pan przygląda się właśnie bohaterce, jej dylematowi, jej trudności z wyborem pewnej drogi życiowej.
No tak, ale nawet życie rodzinne jest też tak zbudowane, że właściwie postać kobieca jest tą główną postacią, która najbardziej przyciąga uwagę. No ale to tak jest, że jak nie było koleżanek, żeby robić filmy o kobietach, to musieliśmy my, mężczyźni, czasami je zastąpić, ale teraz na szczęście jest cała fala bardzo zdolnych koleżanek, reżyserów, którzy bardzo sobie dobrze dają radę. Agnieszka Holland, która była moją asystentką, no, jest dzisiaj wybitnym, wybitną indywidualnością, ale no, no, jest, jest, jest tych ludzi, którzy, kobiet, które weszły do filmu, dużo więcej. I to cieszy mnie, że już jakiś seksizm, który kiedyś może panował, już przeminął.
Barbara Sass też tworzyła, ale chyba niewiele jej filmów powstało.
No niedużo, ale to była, była koleżanka właściwie z mojego pokolenia. W dokumencie była ogromna rzesza kobiet. Właściwie mówiło się, że kobiety były lepsze w dokumencie od mężczyzn. Jeśli to można uogólnić, bo wydaje mi się, że nie warto. Natomiast y, dzisiaj ciągle wydaje mi się, że, że tych zdolnych koleżanek jest sporo. Nie powinienem wymieniać po nazwisku, bo to jakbym dawał oceny. To taka profesorska maniera, tego nie wolno robić wobec kolegów czy koleżanek, ale no mam takie przekonanie, że no jest dobra dziesiątka kobiet, które są naprawdę w czołówce naszej kinematografii, również teatru. Nie mówię o aktorkach, bo te były zawsze, ale to są właśnie autorzy, reżyser, autorki, reżyserki, osoby, które te filmy tworzą.
Jesteśmy właściwie na świeżo po rozdaniu Oscarów. Nie wiem, czy pan śledzi i interesuje się też takim kinem, które dzisiaj jest gdzieś nominowane, nagradzane. Też oczywiście często się krytykuje Oscary, że to nie jest nagroda filmowa, która jest ważna. Jak pan o tym myśli?
No ona jest realnie ważna, bo ona przynosi widzów i przynosi sprzedane bilety do kina, ale to jest wewnętrzna amerykańska nagroda. My się nie powinniśmy tym tak bardzo entuzjazmować, bo to nas nie dotyczy. Te filmy nieamerykańskie, które tam się pojawiają, to się pojawiają tak właściwie pro forma, przez uprzejmość, ale nikt tego nie bierze serio i w transmisjach to jest zwykle wycinane te Oscary dla filmów obcojęzycznych. Więc to jest amerykańska nagroda. Ameryka jest krajem no, najbardziej dominującej kultury popularnej, tyle że kultura popularna nie posuwa świata naprzód tak bardzo, jak ta kultura wysoka, która właśnie w Ameryce powstaje czasem, ale rzadko.
A tak w gronie naszych polskich reżyserów, aktorów, tych pokoleń, które teraz tworzą, są, mają głos, mają kamerę, widzi pan ważne osoby, takie istotne z pana też perspektywy?
Zdecydowanie widzę, widzę ich też trudność, żeby wytrwać, bo bardzo często debiutują świetnie, a potem mają wielką trudność zrobić drugi film. Ale nie chciałbym wymieniać nazwisk, bo to byłoby znowu stawianie takich cenzurek. To jest profesorskie zajęcia, to są moi koledzy, więc kolegom się cenzurek nie wystawia. Natomiast globalnie mogę powiedzieć, że zdolnych ludzi w młodym pokoleniu jest sporo.
To, to wykorzystując tę okazję, że mogę z panem porozmawiać, chciałam jeszcze zapytać o film Persona non grata. Właściwie jaka idea panu przyświecała przy tworzeniu tego filmu? Właściwie mamy bohatera, ambasadora Polski w Urugwaju, który albo jest bardzo podejrzliwy, albo właśnie po prostu stopniowo rozczarowuje się ludźmi. Być może świat też gdzieś uczy nas tego, że ostatecznie jesteśmy sami.
Wie pani, najtrudniej jest być idealistą, jak się jest starym, bo młodzi idealiści to są wszędzie. Ale utrzymać tą wiarę, nadzieję, która napędza idealizm, jest coraz trudniej. Teraz ludzie, którzy przeszli przez tak zwaną konspirę, to znaczy zderzali się z jakąś wrogą przemocą, z reguły nabierają takich podejrz- takiej podejrzliwości, są gdzieś tam skrzywieni i to było pokoleniu akowców tak samo odczuwalne jak teraz pokoleniu solidarnościowców. Ja to chciałem zarejestrować jako pewien taki tragiczny fakt, że się samemu płaci cenę za to, że się walczy z przemocą. I to jest ta smutna strona mojego bohatera, ale mi się wydaje, że generalnie to, że on do końca w coś wierzy i że do końca się stara, to jest coś, co mu oddaje, oddaje hołd w jakiś sposób. I to było tak zrobione z perspektywy tego, że no minęła egzaltacja tej solidarności, mamy Polskę jaką mamy, daleką od ideału, ale jednak lepszą niż ta poprzednia. I że wielu ludzi no, całe życie dało za to, żeby tą zmianę przeprowadzić.
Czy pan widzi wartość na przykład w tym, że mamy w Polsce jakieś dwa zupełnie różne głosy, które toczą się w tej dyskusji politycznej o tym, jaki chcemy mieć kraj, bo być może właśnie paradoksalnie to, że jest polifonia, to jest dowód na to, że mamy demokrację.
Ja myślę, że demokrację mamy dosyć kulawą. Polifonii moim zdaniem nie ma, dlatego że tej dyskusji, o której pani mówi, to nie ma tak naprawdę. To jest tylko takie obrzucanie się wzajemnie błotem, ale zastanowienia poważnie nad tym, jakie społeczeństwo byłoby dla nas społeczeństwem postępu, tego nie ma. Ci, co mają swoje przekonania, to trzymają te, się tych przekonań, ale dyskusji, zastanowienia, ile na przykład powinno być bezpieczeństwa, a ile ryzyka, ile odpowiedzialności, a ile opieki państwowej. Takiej debaty ideologicznej nie ma nigdzie w ogóle, nie, w Polsce nie sposób ją je, je znaleźć. I bardzo mnie to smuci, bo pytania mamy ogromne. Jak budować to społeczeństwo, jak budować szkołę, do czego ona ma ludzi przygotować. Wszystko to są pytania otwarte i debaty ja nie umiem znaleźć.
Ostatnio czytałam rozmowę z Agnieszką Holland, która zwraca uwagę na to, że wśród tego młodego pokolenia właściwie nie ma takiego tematu, który by jednoczył różne światopoglądy.
No nie ma, nie ma rzeczywiście, Agnieszka ma rację, bo też i sytuacja do tego nie zmusza. Gdyby choćby nasza tożsamość narodowa została jakoś zaatakowana, to prawdopodobnie byśmy się zjednoczyli wokół tej tożsamości, ale w tej chwili to nie jest potrzebne, więc tego nie ma.
A może są jakieś takie nawet ponadnarodowe wyzwania? Dużo się mówi dzisiaj o kryzysie klimatycznym. Może to jest właśnie to, czemu powinniśmy poświęcić więcej uwagi.
Widzi pani, ale kryzys klimatyczny jest faktem, chociaż dookoła niego jest ogromnie dużo nieporozumień, po prostu nieuczciwych sądów, ale to trzeba by się zastanowić właściwie nad sensem życia najpierw i zastanowić się, co w imię czego gotowi jesteśmy poświęcić. Bo przecież o poświęceniu nikt nie chce rozmawiać, nikt nie chce mówić o tym, że trzeba coś oddać za ideały, a nie po prostu tylko wykrzykiwać je jako hasła. I cała sprawa ekologiczna to jest kwestia ograniczenia konsumpcji, czyli tego wszystkiego, co właśnie napędza dzisiaj ludzi do działania, to znaczy zakupów tego, tej, tego konsumeryzmu, no, który zabija wszystko w rozwoju ludzkości, a jednocześnie nikt go nie chce kwestionować, bo jak spadnie dochód narodowy brutto, no to wszyscy będą mieli bezrobocie i mówią, to będzie straszne. No więc produkujmy jeszcze więcej, marnujmy jeszcze więcej, wypalajmy więcej energii, bo w ten sposób zapewniamy sobie pewną stabilność, która się kiedyś załamie. Wiemy, że na horyzoncie jest właśnie taka klęska cywilizacyjna. I znowu o tym by się chciało rozmawiać, ile jesteśmy w stanie zapłacić dzisiaj, oddać za to, żeby uchronić na przykład na następne pokolenie.
Gdyby tak na koniec jeszcze mógł Pan powiedzieć, wykorzystując to swoje doświadczenie i znając te problemy dzisiejszego świata, co możemy robić, czym się kierować, żeby też właśnie mieć takie poczucie, że zrobiliśmy co możemy.
Wie pani, to strasznie trudno dać taki slogan, który by się potem będzie dało posłać es em esem do wszystkich. Na pewno jeżeli kultywujemy poczucie miłości do siebie, do świata, to mamy szansę wybrnąć z tych pułapek, które życie nam stawia. Także to przykazanie miłości, które jest oczywiście przykazaniem również religijnym, chrześcijańskim, ale wydaje mi się, że ono się sprawdza, a reszta to różnie bywa, bo postępem nazywają często rzeczy, które są wstecznictwem i odwrotnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Krzysztof Zanussi był dzisiaj naszym gościem.